Toyota ProAce i ProAce Max to więcej niż samochody.
To gotowe rozwiązania dla Twojej branży. Zobacz sam.
Duża przestrzeń załadunkowa, solidna konstrukcja. Kontener to klasyka transportu.
Branża spożywcza? Ta izoterma z agregatem chłodniczym dowiezie świeżość do każdego klienta.
Profesjonalne lawety, idealne dla pomocy drogowej i transportu pojazdów.
W pełni wyposażony kamper. Idealny dla tych, którzy chcą pracować i odpoczywać w drodze, bez kompromisów. Masz specjalne wymagania? Rama do zabudowy to baza do indywidualnych projektów.
Komfortowy, przestronny van w zabudowie brygadowej, idealny do przewozu pracowników oraz niezbędnych narzędzi.
Furgon to uniwersalne rozwiązanie. Pojemny, niezawodny i gotowy do pracy każdego dnia.
Toyota ProAce i ProAce Max z zabudowy, które pracują na Twój wynik.
Sprawdź ofertę w Toyota Professional Bemowo i wybierz rozwiązanie dla siebie.